Sakai, musimy pomówić. Gdy byłem w twoim wieku, mawiano, że będę jak Tadayori Nagao.
Jest pan naszym najlepszym łucznikiem.
Ech, w żadnym razie. Ale jestem dobry.
Jestem wdzięczny za twoje nauki.
Byłem tak pochłonięty nauką, że nie pomyślałem o rodzinie. Tomoe miała mnie zastąpić. Jej zbrodnie nie mogłem jej wybaczyć.
Mało kto by mógł.
Liczył się tylko łuk. Wiodłem naprawdę niezwykłe życie, ale zabrał, co mi najbliższe. Rodzina jest ważniejsza.
Senseju,
Nie stawaj się mną. Niech duch cię nie owładnie. Tomoe jest w Kamiagacie. Próbuje zebrać Mongołów i odzyskać reputację.
jeśli tu jest, znajdziemy ją.
Zakończymy to. Raz na zawsze.
Co tam jest? Mongolski konwój. Kto mógł go zniszczyć? Spalony wóz, płonące strzały? Trafieni w plecy. To była zasadzka. Japońskie strzały. Ludzie pana Shimury? To dzieło japońskich łuczników, całej grupy. Jeśli to nie Sensei Ishikawa.
Proszę, wybacz mi, panie.
To nierozsądne tak się skradać.
Jesteś z tym, który zabił Mongołów, tak? To też samuraj, starszy. Łucznik.
Sensei Ishikawa. Gdzie on jest?
Mówił, że wróci do mej chaty za dzień lub dwa.
Do ciebie?
Mam strawę, ogień. Zdaje się, że miał jakąś pilną sprawę.
Możliwe, że wpadł na trop Tomoe. Gdzie twój dom?
Niedaleko, ale idzie śnieżyca, a muszę jeszcze sprawdzić sidła. Potem tam pójdziemy.
Dobrze, pójdę z tobą. Jak się nazywasz?
Matsu, panie.
Co dokładnie powiedział sensei Ishikawa?
Nic więcej, panie. Nie był zbyt przyjazny.
Brzmi jak on.
Nigdy nie rozmawiałam z prawdziwym samurajem.
Wojna zbliża do siebie ludzi.
Mam okazję zadać jakieś dobre pytanie.
Nie zmarnuj jej.
<laughs> Jakie to uczucie decydować o czyimś życiu i śmierci?
To jest ciężkie brzemię.
Ale skrycie ci się to podoba.
Musiałbym być potworem.
Spodziewałam się usłyszeć co innego. Tam, jedno z moich sideł.
Sprawdź je szybko. Chcę złapać Ishikawę.
Cholera, puste. Muszę je nastawić.
Polowanie jest skuteczniejsze.
Nie mogłabym polować, to obrzydliwe.
Spróbuj innej przynęty.
Zawsze używam tej samej.
Czyli jakiej?
Iluzji, że mają okazję.
W tym leży problem. To działa tylko na mężczyzn.
Tędy, panie.
Niełatwo tu przeżyć.
Wszędzie jest ciężko. Uciekłam na północ przed Mongołami.
Sama?
Rodzice umarli, kiedy byłam mała. Jestem zdana na siebie. Ale pańska rodzina musi być ważna.
Moim wujem jest pan Shimura.
Chwila. To o tobie krążą opowieści. Jesteś duchem. Ale nie masz 3 metrów ani oczu demona.
Tak ci się wydaje. Ale demony lubią przybierać różną postać.
Demony przecież nie istnieją. Mam nadzieję. <laughs> Poza tym jesteś zbyt przystojny jak na demona.
Gdybym był demonem, zgodziłbym się z tobą.
Patrz, kradną mi zwierzynę. Przegoń ich, panie! Proszę!
Poczekaj. Są zagłodzeni. Hej!
Panie, nie rób nam krzywdy!
To nie wasze.
Wybacz, to tylko wiewiórka. Od kilku dni jemy jedynie trawę i korę drzew.
Zabierajcie się z tym.
Dzięki ci, panie.
Dałeś im uciec. Z kolacją.
Byli głodni i niegroźni.
Nie zachowujesz się jak duch z opowieści.
Nie wszystkie są prawdziwe.
Zaraz zacznie się śnieżyca. Ile pułapek zostało?
Tylko jedna. Jest nieco dalej. Nikt nie uwierzy, że z tobą mówiłam. Jak to jest być duchem?
Niełatwo, ale mi to pasuje.
Niczego nie żałujesz?
Żałuję, ale zrobię wszystko, żeby pozbyć się najeźdźców. Powinniśmy wracać. Nie chcę minąć się z sensejem.
Ostatnia pułapka jest już niedaleko, panie. Jesteśmy. Obyśmy nie musieli głodować. Patrz tylko! Obiad!
Masz coś?
Może jednak zjemy jak cywilizowani ludzie.
Co tam jest?
Nasz kraj. Bez wojen, wrogów. Szansa na nowe życie.
Powiedzmy, że tam dotrzesz. Co dalej?
W Kyoto otworzę gospodę. Kupię sobie shamisen. Będę gościć niekończące się tłumy cudownych ludzi, aż ogołocę ich z pieniędzy.
W Kyoto będzie się działo. Pada coraz bardziej. Chodźmy.
Może twój sensei będzie na nas czekał. Jest coraz gorzej. Trzymaj się mnie!
Jeszcze trochę, a wystarczy nam jeden koń.
Co mówiłeś?
Nieważne. Jedź dalej.
Mój panie! Mongołowie! Są blisko domu!
Zajmę się nimi. Ukryj się.
Nic dziwnego, że krążą o tobie legendy.
Gdzie twój dom?
Niedaleko. Chodźmy. Jesteśmy. Chodźmy do środka. Jesteś miły jak na ducha. Ale to, jak ich zabiłeś.
Dla Tsushimy zrobię co trzeba.
Ty i ja jesteśmy silni. Nosimy w sobie mrok. Dzięki temu wciąż żyjemy.
Sensei Ishikawa też tak powiedział. Ale w twoich ustach brzmi to naturalniej. Tomoe.
Zawsze mi powtarzał, że nie doceniam przeciwników.
Nie mam strzały w plecach. Dlaczego?
Odwrócili się ode mnie.
Po tym, jak nauczyłaś ich zabijać naszych.
Chciałam to naprawić, ale wszystkich nie zabiję. Nie sama.
Potrzebujesz mnie. I senseja. Lecz my nie potrzebujemy ciebie.
Wiem, gdzie zaatakują. Możemy na nich napaść. Wy zwyciężycie, a ja się zemszczę.
Pomówię z sensejem Ishikawą.
Jin, zostań tu na noc.
Nie, Tomoe. Nie mogę. Do mnie!
Sakai! Sakai! Jakieś wieści?
Coś w tym stylu. Byłem u Tomoe. Jest na północy. Mongołowie ją zdradzili.
Skoro ją widziałeś, dlaczego jeszcze żyje?
Jej łucznicy szykują się do ataku. Chcę, żebyśmy ich pokonali.
Potrzebuję naszych głów, żeby ich kupić.
Ona mogła mnie zabić, a żyje.
<laughs> Ufanie Tomoe nigdy nie wychodzi na dobre.
Nie ufam jej. Ale jest nam potrzebna. A ona potrzebuje nas.
Popełnia błąd. Skończmy z tym.
Witaj, panie.